Dobra, słuchaj uważnie, Kosmyk. Teraz na meczu pikujecie pięć supportów
Ale...
i wygracie.
Ale, proszę pana, przecież ta taktyka jest zaginiona. Nikt jej nie używał od tysięcy lat.
Dlatego kurwa zadziała.
Ej, właśnie dostałem telefon od ambasady.
Spierdoliliście wszystko.
Ambasada mi powiedziała, że no... Został
Uj,
finałowy test. Ambasada kazała napisać... Ambasada kazała napisać w czasie, na czacie i się poddać.
O! O.
No ile kurwa heal za siedemset na ciebie pokurwiło Sylas?
Czcigodna ambasado, wynieśliśmy z tego bardzo ciężką naukę, że nie zawsze się wygrywa, czasami warto przegrać. Dziękuję, że jesteś z nami.
Wynieśliśmy z tego naukę, że każdy...
Nie ma sprawy, w razie czego dzwonię.
Dobrze.
Ja wyniosłem z tego naukę, że każdy main Sylasa ma autyzm.
Dziękujemy. Ale nie, nie masz psychy złożyć pod kryta.
Mam plan.
Co?
Nie masz psychy złożyć się pod kryta.
Wykonam go sam.
Ej kurwa, podpój. Po, powtórz to, powtórz to.
Nie masz psychy złożyć się pod kryta.
No i się, no i, no i się kurwa doigrałeś, mam zadzwonić do ambasady? A, czekaj, kurwa, ja jestem ambasadą.
Tak, zadzwoń.
Najgorsze jest tym, że on pod to pójdzie, kurwa.
O kurwa! No żeż chuj bycie!
O!
Dobry spike.
Jeszcze
O,
Bez sensu,
splashował,
Oj, oj.
bez
jeszcze splashował.
ja pierdolę. Czemu nie, czemu nie użyłaś Juta tego czegoś?
No bo to mi jest niepotrzebne.
Ja ci już z Blue nie pomogę. Co?
I się cofnęli do bazy.
To chuj.
Nieprawda.
Idziemy do bazy.
No dobra.
Wow, ile on mi bije, kurwa.
A dobra, ty idziesz tą krótszą drogą.
Mm.
<laughs> No ja się zdecydować nie mogę.
Ale słuchaj, wyrównaliśmy jej szanse, tak? Przynajmniej teraz mają szansę mnie zabić.
Tak, tak, tak.
O!
Kosmyk, jak sobie tam... Kurde!
Mam pięć deadów, nie jest dead. Mów.
Do końca gry.
Zero dead teraz. Tak.
Gonimy ich! O, o dobra, już nie. Elo.
Zero nie.
Tego możemy zabić.
Też.
O kurwa, skryto dostałem. No, jeszcze ruta.
Kurwa, miałeś nie wyjebać, fuck.
Skryta dostał się, mano. O chuj.
Pierdalałem.
Myślałem, że tu Juta jest. O kurwa, jestem w pizie.
Mam Timo.
Tak wygląda moja gra Juta. Przypatrz się dokładnie, jest mega interesująca.
No dobra, patrzę, patrzę.
Preview.
Pinku.
Hakuna matata.
Jak cudownie to brzmi.
Hakuna matata?
To nie byle bzik. Już się nie martw, no razem do końca swych dni.
Już się
Do końca dni.
Naucz się tych dwóch radosnych słów.
naucz się tych dwóch. Jebać Disa.
Hakuna matata.
O?
Kosmy.
W końcu, w końcu mogę to powiedzieć. Kupiłem tego skina za hajs z YouTube'a.
<laughs> A wiecie, że to jest kurwa prawda.
Tyle lat na to czekałem, żeby to powiedzieć. Już od małego oglądałem Jokera. Przecież jak startu do odcinka.
Jak się z tym czujesz, Lipson? Że twoją pierwszą wypłatę przelałem ja tobie.
Wspaniale. Jeszcze został mi profit oszczędnościowy pięć złotych.
W sumie powinnam mieć A R.
Ja czekam na Holinex.
pięć złotych masz.
Będę powiedzieć, że mam Holinex z YouTube'a.
Kurwa, skin na promocji i Holinex, no pełne bogactwo.
Szyszek, kurwa, szalejesz z tymi wypłatami w tym miesiącu.
Właśnie! Jednemu z pos- <laughs>
Jebać chleb! Jebać wodę! Kurwa, skiny!
Jeden, jeden ze skiny kupuje, drugiemu daje na Holinex. <laughs>
Skin, skin z promocji i Holinex, tak się bawię na chwili.
To się nazywa dobry szef.
Ja myślę, ale nie, Juta mi powiedziała, że jak, że jak wczoraj z nią zagram gierkę, to dzisiaj nie będzie fidowała na nagrywkach. A zagrałem z nią wczoraj.
No.
O kurde.
Więc obiecane było, że nie fidujesz dzisiaj.
Nie fidowałam. O kurde, dawałam ci ten.
jeden jedenaście czy dwanaście?
Też fidowałeś to przez ciebie.
Wszyscy. Ja tylko chciałem zgankować tego jebanego topa.
Kurde, no za szybko biegasz.
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
O, leć.
Sto lat, sto lat niech żyje. Dzięki, Juta.
I'm the fast.
Ta Shyvana Drake'a se robiła, kiedy jej cały team umiera.
Dobrze.
Ej, gdybyś nie ty, to miałbym kwadrę.
Gdybyś nie ty, też bym miał kwadrat.
Gdyby nie wy, to bym nie zginęła.
Plus jeden.
Plus jeden. To jest jedyna wersja, z której się w sumie zgadzamy.
Tak od prawej, same dojebany projekt, projekt Y, Z, Gragas, Malfa.
I kurwa zgadza.
I kurde Juta.
Wszyscy takie splaszarty, jakieś dojebane skiny. I Juta.
Mi słońce, kiedy gwiazdy zejdą. Ładuję szybko w krzakach i patrzę prosto w oczy. Ja patrzę jej na statek, zmywa śmiało kroczy. I widzi coś Swakera we mnie ten stoicki spokój, że napierdalamy pewnie, a nawet nie ma po zmroku.
Ja pierd...
Z kola złap.